Dzielny ołowiany żołnierzyk. Ta historia wydarzyła się dawno, dawno temu, kiedy dzieci bawiły się żołnierzykami zrobionymi z ołowiu, a nie z plastiku, tak jak dziś. Któregoś dnia do dużego sklepu z zabawkami przyszedł pewien człowiek, żeby kupić prezent urodzinowy dla swojego synka. Wybrał pięć ołowianych żołnierzyków. Ostatni z nich ma tylko jedną nogę, uprzedził sprzedawca. Ale ma za to bardzo dobre serce, dodał z uśmiechem. Poproszę wszystkie. Żołnierze zostali zapakowani w ozdobny papier i wkrótce opuścili sklepowe zacisze. Chłopiec, który ich dostał, bardzo ucieszył się z prezentu. Zmartwił go tylko żołnierzyk bez nogi. Jak poradzi sobie podczas wojny? Ale dzielny ołowiany żołnierzyk stał wytrwale na baczność i w niczym nie ustępował swoim kolegom. Wieczorem, kiedy chłopiec poszedł spać, zabawki zaczęły żyć własnym życiem. Ołowiany żołnierzyk dostrzegł śliczną papierową baletnicę. Miała różową sukienkę i białą różę w złotych włosach. Och! Westchnął dzielny wojak, bo zakochał się w tancerce od pierwszego wejrzenia. Piękna lalka spojrzała na niego, zakręciła się w lekkim piruecie i uśmiechnęła się nieśmiało. Może mnie kocha? Pomyślał z nadzieją ołowiany żołnierzyk. Może nie przeszkadza jej, że mam tylko jedną nogę, przecież ona też stoi na jednej. Kiedy tak oboje wzdychali i uśmiechali się do siebie, z brązowego pudełka wyskoczył nagle brzydki pajac na sprężynie. Nie gap się tak na nią! Krzyknął do ołowianego żołnierzyka. Jest dla ciebie o wiele za ładna. Powinna zainteresować się kimś takim jak ja. Baletnica przyglądała się pajacowi z przerażeniem. Bała się go. Zobaczysz, jutro wydarzy się coś, co zapamiętasz na całe życie, pogroził pajac żołnierzykowi i schował się do swojego pudełka.
Następnego dnia, podczas zabawy, chłopiec ustawił naszego bohatera na parapecie. Będziesz pełnił wartę, oznajmił mu, a żołnierzyk wyprostował się z dumą, bo było to bardzo odpowiedzialne zadanie. Stał tak i stał, aż nadeszła noc. Okno było otwarte i do pokoju zaglądał przez nie wielki, srebrny księżyc. Zerwał się wiatr. Najpierw napłynęła jedna chmura, później druga, a potem było już ich tyle, że żołnierzyk nie zdołał wszystkich policzyć. Zbliża się burza, pomyślał, lecz będę stał na straży, póki starczy mi sił. Rzeczywiście, zerwała się burza. Pośród huku piorunów pajac wyskoczył ze swego pudełka i wypchnął żołnierzyka za okno. A krzyknął. Na szczęście upadł na miękki piasek i nic mu się nie stało. Nazajutrz chłopiec, który zauważył zniknięcie dzielnego wartownika, wyruszył na poszukiwania. I choć prawie na niego nadepnął, nie dostrzegł ołowianego żołnierzyka. Znalazły go za to dwa łobuziaki, bawiące się na ulicy. Zobacz, co mam, pochwalił się jeden z nich. Świetnie, będzie z niego dzielny marynarz, ucieszył się drugi. Zrobili z papieru małą łódeczkę, włożyli do niej żołnierzyka i puścili go w rejs po wezbranym deszczem rynsztoku. Dzielny wojak nie lubił wody, bo bał się, że zmyje jego pięknie malowany mundur, ale ponieważ był odważny, ani na chwilę nie wypuścił z rąk karabinu. Och! Łódka porwana prądem wpadła w ciemny tunel. Ach! Obok z zawrotną szybkością przepłynęła butelka i stary but. Trzeba nie lada odwagi, żeby przeżyć to wszystko i ciągle stać na baczności. Baletnica na pewno byłaby dumna ze swojego żołnierzyka. Światełko w tunelu. Nareszcie! Lecz to nie koniec kłopotów. Przed łódką piętrzył się wzburzony wodospad. Dzielny ołowiany żołnierzyk wypadł ze swojego stateczka. Sporo się namęczył, zanim znów dostał się na pokład. Ale oto następna przygoda. Pod mostkiem żołnierzyk natknął się na starego szczura.
Musisz pokazać mi paszport i zapłacić clo. Inaczej nie puszczę cię dalej. Nie mam dokumentów ani pieniędzy. Jestem tylko zabawką. Szczur jednak, nie słuchając tłumaczeń, rzucił się na mały stateczek. Żołnierzyk ugodził go bagnetem i paskudne zwierzę wpadło do wody. Tym razem dzielny wojak był uratowany. Jednak już za chwilę łódka, która była przecież zrobiona z papieru, rozpadła się i olowiany żołnierzyk pogrążył się w falach. Jaki smaczny kąsek, pomyślała przypływająca obok wielka ryba i połknęła olowianego żołnierzyka. Traf chciał, że wkrótce rybę tą złowiono i sprzedano na targu. Kupiła ją kucharka z domu chłopca. Ileż było radości, gdy z brzucha ryby wydobyto zaginionego żołnierzyka. Tylko pajac nie był zadowolony. Lipnął oczami i złośliwie się wykrzywił. Inne zabawki uroczyście przywitały olowianego żołnierzyka. Zazdrościły mu przygód, o których opowiadał, a baletnica patrzyła na niego z podziwem i z jeszcze większą miłością niż przedtem. Następnego dnia dzieci pod opieką niani bawiły się swoimi zabawkami. Chłopiec pokazał ołowionego żołnierzyka młodszemu braciszkowi. Nie ma wprawdzie jednej nogi, ale w ogniu walki nikt mu nie dorówna, powiedział. W ogniu? Zdziwił się malec i niewiele myśląc, wrzucił zabawkę do kominka. Z brązowego pudełka wychylił się złośliwy pajac. Och! Krzyknął żołnierzyk. Ach! Krzyknęła baletnica, którą nagły podmuch wiatru porwał i wrzucił w płomienie. W jednej chwili spłonęli oboje. Nie zginęli jednak bez śladu. Po dzielnym żołnierzyku zostało małe olowiane serduszko, a po ślicznej baletnicy biała róża. Były znakami miłości, której nie zniszczył nawet ogień kominka.